Jeśli Twoja strona w przeglądarce nadal pokazuje domyślną ikonkę WordPressa, to tracisz prosty element, który mocno wpływa na odbiór marki. Favicon to mała rzecz, ale buduje pierwsze wrażenie. Żeby ją zmienić, wystarczy przygotować plik PNG lub JPG, najlepiej 512 512, i zadbać, żeby pasował do stylu Twojej strony. Tu naprawdę liczy się czytelność w małym rozmiarze. W WordPressie wchodzisz w wygląd, dostosuj Site Identity, jednym kliknięciem podmieniasz ikonę. To działa tak samo w Astra, GeneratePress czy OceanWP. Pamiętaj tylko, że przeglądarka lubi trzymać stary plik w cache. Jeśli widzisz starą ikonę, odśwież w trybie incognito lub wyczyść pamięć podręczną. A jeśli chcesz, żeby twoja ikona wyglądała świetnie również na telefonie, zostaw trochę oddechu wokół logotypu i przetestuj ją w trybie ciemnym i jasnym. W dobrze zrobionych stronach favicon nie jest dodatkiem, to część identyfikacji wizualnej. Dokładne informacje na ten temat i więcej wartościowych treści znajdziesz na moim blogu dawidgicala.pl. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i zostawić like. Jeśli chcesz znaleźć informacje dokładnie na ten temat, wpisz w wyszukiwarkę ikona witryny WordPress.